Uuu, siemaneczko, kochani! Jak pamiętacie z ostatniego filmu, dzisiaj będziemy zajmować się naszą twarzą, naszą buźką, naszym face, ale nie Facebookiem. Kochani, będziemy troszkę rozgrzewać naszą twarz, będziemy poznawać tutaj nasze mięśnie, a tych mięśni jest bardzo, bardzo dużo, one idą w dziesiątki. Będziemy je sobie rozgrzewać, dotykać, a później zrobimy sobie może kilka fajnych takich ćwiczeń i zadań na emocje. Emocje, które będą wypływać i pokazywać się na naszej twarzy. Tak więc zacznijmy. Na początku chciałbym, abyśmy sobie spróbowali troszkę to uruchomić nasz aparat też gębowy, gardłowy. Abyśmy sobie trochę poziewali. Ziewanie jest, jest zaraźliwe, więc mam nadzieję, że was nim zarażę. Troszkę sobie a, pootwieramy tutaj naszą szczękę. A, możemy sobie ją też od razu zacząć masować. Mhm. Jak otworzycie trochę, jak otworzycie trochę yy, buzię, to a, poczujecie tutaj, że szczęka wam się na tym zawiasie tak przesuwa. Mamy taki zawias i on po prostu tam, ta dolna szczęka, która się otwiera, poczujecie ją. I, i w tym miejscu, gdzie poczujecie ruch, chciałbym, żebyście sobie zaczęli tam masować. Mm, to będzie taka rozgrzewka, nie tylko taka pantomimiczna, aby rozgrzać swoją twarz, ale można powiedzieć też, że troszkę dykcyjna. Więc spróbujemy tutaj połączyć dykcję, rozgrzewkę typowo taką aktorską, dramatyczną i aktorską pantomimiczną. Możemy sobie troszkę rozgrzać, może zrobimy sobie jakiś łamaniec językowy. Rało, karało, karabamarała, wiliblizi, libridici, eunst, onst, undudank, enterpenty. Na przykład. <laughs> Wymasujmy sobie nasze zawiasy, nasze a, a, mięśnie tutaj. One bardzo, bardzo pracują przez cały dzień przy mówieniu. Jeżeli żujecie gumę, to, to sobie właśnie je wypracowujecie. One rosną, powiększają się. Żujcie gumę. Możecie pościskać kilka razy sobie, tak jakbyście ściskali w zębach właśnie gumę.
I poczujecie, jak tu się napina. Mm. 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 Jak rośnie. Przejdźmy sobie teraz tutaj do dołu, do naszej tutaj brody, pod brodą troszkę. Poznajcie sobie też te kości. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka, fajnie jest bardzo poznawać swoje ciało. Może macie jakieś odkrycia, może macie jakieś spostrzeżenia. Mam nadzieję, że podzielicie się nimi ze mną. A jak ta szczęka jest zbudowana? A jak ona się otwiera? Jak te policzki? Jak tutaj... A ale możemy zajrzeć, jak... A przecież tam nic nie ma, to jest po prostu skóra. W środku. A jak to się wszystko pięknie rozciąga. Nie? Tak to się odbywa. Możecie sobie pomasować troszkę swój nos. Możecie sobie pomasować tutaj przy oczodołach. Zobaczyć sobie, jak, jak są umocowane tutaj nasze oczy. Bardzo delikatnie spróbujcie sobie podotykać nasze gałki oczne pod spodem i zobaczyć, jak to oko, jak, jakie oko jest duże w ogóle. Słuchajcie, ono sięga, o Jezu, no o, o, o tu, tutaj paznokciami dotykam oko. Wow. Te oczodoły, jak pewnie każdy z Was widział czaszkę, być albo nie być, o to jest pytanie. <laughs> Mm, możecie sobie tutaj podotykać te oczodoły, zobaczyć, gdzie one sięgają, jak oko tutaj u góry też. Jaka to jest wielka kula. Oko to jest po prostu olbrzymia kulka. Wymasujcie sobie wasze brwi. Podotykajcie je. Pościskajcie. Możecie się też troszkę poszczypać. Au, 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 au. Wymasujcie sobie tutaj głowę, skronia, prawe, lewe, czoło. Możecie sobie zrobić też masaż głowy. Ja zdejmę opaskę. Z opaską mi łatwiej, bo inaczej lecą mi włosy. Wymasujcie sobie też waszą głowę. Możecie sobie też przejść na szyję. Wymasować sobie troszkę szyję. Wymasować sobie właśnie tutaj szyję, kark. Tak, w innej kolejności to powinienem powiedzieć. Kark. Szyję. <laughs> Ech. Z boków też sobie możecie wymasować. Możecie sobie zrobić taki fajny deszczyk na twarz. Delikatnie, tak jakby brrr, padał deszczyk na nas. O, tak. Możecie sobie troszkę poklepać twarz.
Leciutko paluszkami też oklepać, opuszkami palców. O. O, i spróbujmy sobie teraz porobić trochę zadań na twarzy jeszcze już bez używania rąk. Mocno spróbujmy roz, rozczapierzyć, otworzyć, rozewrzeć. Po prostu bądźmy jak lwy i zróbmy takie Jeszcze raz. Jakbyśmy chcieli kogoś połknąć, jak, jak wąż. Wąż to w ogóle może tak przecież otworzyć swoją paszczę, że pff, niewiarygodne. Ale on inaczej jest zbudowany, ma, ma tutaj inne zawiasy, więc on może tak sobie jakby troszkę wyskoczyć, może jego szczęka z tych zawiasów. A, a my spróbujmy sobie pootwierać. Możemy też z jęzorem sobie otworzyć. Eee, mm, eee. Ciekaw jestem, jak będę to oglądał. Co to z tego wyjdzie. <laughs> eee, eee, pootwierać. A, spróbujmy sobie teraz zrobić dzióbek. Mm, mm, tak jakbyśmy chcieli kogoś pocałować. Uhu. Więc możemy sobie wyobrazić na przykład mamę, tatę, kolegę, koleżankę, babcię, dziadka. Wybierzcie sobie. Mm, I wysyłamy buziaki. Mm, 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 mm. Możemy sobie wysyłać buziaki do przodu, mm, a potem uśmiech taki. Mm. Oczywiście to wszystko jest przerysowane po to, żebyśmy poćwiczyli, żebyśmy te mięśnie tutaj wszystkie rozgrzali. Mm, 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 mm. Możemy dać buziaki na boki. Mm, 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 mm. Do góry i na dół. Mm, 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 mm. U. Możemy sobie na przykład językiem troszkę. To też wiecie co, to co ja proponuję, no właśnie, to jest to słowo, to co ja proponuję, to jest, to jest tylko propozycja. Jeżeli sami sobie coś wymyślicie, to to realizujcie, to spróbujcie. Pamiętajcie, ja jestem tutaj po to tylko, żeby wam, wam, wam pomóc poznać wasze ciała. Tak więc ja coś proponuję, a wy możecie to modyfikować, zmieniać, odrzucać zupełnie, kombinować sobie jakoś inaczej. Mm, więc to, co wy wymyślicie, to będzie najlepsze. Spróbujmy sobie teraz z językiem. No, taka moja propozycja. Mm, język z jednej strony i z drugiej. Mm, z jednej i z drugiej. Mm, a może język na dole. Mm, i u góry. Mm, mm. A może zrobić, może zrobimy kółeczka językiem. Mm.
A może kółeczka, ale na zewnątrz, tak jakbyśmy oblizywa, oblizywali pyszną czekoladę. Mm. Jakbyśmy jedli pysznego loda. Ojejku, ale bym zjadł. Mm, mm, mm. I oblizujemy. Mm, mm, mm. O, o, pyszny był, pyszny. Możemy spróbować dotknąć sobie językiem do nosa. E. E. Ja nie daję rady. O. No nic z tego. Brrr. To, co robiliśmy językiem w środku, możemy zrobić też powietrzem. Tak jest. Możemy sobie zamykać jedno oko i drugie na przykład, bo mamy szczękę, to jedna sprawa, usta, ale mamy też oczy, przecież je też musimy rozgrzać, więc możemy sobie zamknąć jedno oko, zamknąć drugie oko, zamknąć jedno, zamknąć drugie, jedno i drugie. Jakbyśmy może puszczali do kogoś oczko, ale przerysowane. No, super! Słuchajcie, spróbujmy sobie teraz jeszcze brewki, poruszać brewkami do góry i na dół, do góry i na dół, do góry i na dół, do góry i na dół. Są tacy specjaliści, którzy potrafią tylko jedną, jedną brwią poruszać. Ja niestety tego nie umiem. Spróbuję to zrobić. Tutaj mam, o, lekko się odbijam. A. Jak bardzo bym chciał, to, to chyba ta jedna a, brewka a, nie chce mi pójść. A, no nie daję rady. Ale wiem o tym, że ktoś z Was na pewno to potrafi. Mam nadzieję, że później mi pokażecie. Do góry i na dół. Do góry i na dół. Mm, mm, mm. Możemy jeszcze tak spróbować napiąć całą twarz. Uff, aż się zrobimy po prostu cali czerwoni. Ah! Tak jakbyśmy całą złość przekazali na twarz. Ah! Uh! Brrr. Trzeba też twarz rozluźnić, tak więc parskamy. Trochę się oddalę. Ah! O, ale pluję. Wy pewnie też. I to dobrze. Rozluźniamy. Rozluźniamy cały aparat gębowy. Możemy sobie zrobić takie kaczorki trochę.
Poruszać głową. Rozluźnić sobie szczękę. Wiertarę też możemy zrobić. Uff, zabrakło mi oddechu. Możemy sobie zrobić konika. I co jeszcze wymyślicie, to po prostu róbcie. Ćwiczenia na twarzy, myślę, że to jest nieograniczona ilość jest tych ćwiczeń. A wszystko po to, abyśmy na naszej twarzy mogli oddać różne ciekawe i bardzo fajne emocje. Ale, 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 emocje na twarzy pozostawimy na następny odcinek, ponieważ ten trwa już chyba odrobinkę za długo. Rozgrzewka była mocna, dużo się działo. Jeszcze Wy, mam nadzieję, powymyślacie swoje bardzo fajne ćwiczenia. A ja tymczasem spadam i w następnym odcinku będziemy działać na emocjach. Yo!